Witam wszystkich. Słuchajcie. Prima aprilis. Myśleliście, że coś się stało, że mi tutaj chyba leci telefon. Może niektórzy. Słuchajcie, powiem wam, że dzisiaj jest ten dzień. Ale nie to tylko. Że... Yy, no... No... Co ja miałam powiedzieć? A, słuchajcie. Na konsoli to, yy, może tak być, że zrobię takie coś, że na konsoli niedługo będę nagrywał. A, a jak to będzie, w, yy, na przykład w FIFA jakbyśmy robili, to może jeszcze nie piszcie, ale jakbyśmy robili w FIFA, a w FIFA, no to byśmy e, z, zrobili takie coś, że yy, wy, byśmy zrobili jeden szybki mecz towarzyski. Polską byśmy oczywiście. Yy, yy, a jednak nie. Teraz wpadłem na pomysł, że nie musimy grać Polską, tylko wy po prostu yy, po, powiecie, yy, jaki ma to być mecz i jaki wybiorę, no to taki yy, zagramy sobie. Pierwszy z, yy, pierwszy z brzegu, jakie to będzie. A, trochę chyba za duża ta kamera, słuchajcie. Się tak wydaje. No i słuchajcie. Kto myśli, że P S, P S jest takim konsolą lepszą, to dla mnie konsolą lepszą jest, słuchajcie, Xbox One S, biały. Jakby co, to stacja ładowania. I uwierzcie mi, w Media Expert były niebieskie pady za to. Niebieskie pady do Xboxa. Można też zrobić swoją naklejkę, ale my mamy białe, bo fajne są. No i słuchajcie. Co, co dziś tak w ogóle na Prima Aprilis? Patrzcie, to ze świąt, ale dzisiaj jest święto przed... Idle Miner! Chyba że będzie Prima Aprilis, to będzie ciekawe. Słuchajcie, no właśnie się też tak zastanawiam, bo patrzcie, yy, kanał mojego brata ma cały zastój. Marcelox trzy sześć pięć dwa na serio ma zastój. Yy, ostatni odcinek to ile był? Piszcie w komentarzach. Ja celuję, że w rok. Z-, sprawdzę dziś, a wy celujcie w komentarzach. Jak e, kto e, zrobi yy, w, yy, wy, wyceluję, no to yy, zrobimy tak, że yy, yy, ben, wy, wypowiem waszą nazwę w yy, yy, odcinku yy, i będę po prostu wspominał. Da, yy, może nie tyle co wspominał, ale w opisie też może wystąpicie. Yy, będziecie, że tak, że wy będziecie w opisie i inni widzowie mogą wpaść na wasz taki link. Powodzenia! Dziś taki dziesięć, dziesięć, jedenastominutowy chcę zrobić dziś odcinek. Ale ja dawno w to, dawno w to nie grałem. Ja, jak może chcecie, to nawet teraz mi się coś tnie, to przepraszam za to. Zrobić Minecrafta jak chcecie. Tylko najpierw muszę to przetestować. Bo na, tam było... Ym, rozpocznij nagrywanie. Bil, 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 bil. Bilion, słuchajcie. My mieliśmy ile? Ale mieliśmy te biliony, ale bilion dostałem i teraz mogę więcej. Kurde, dawaj, dawaj, czekam na reklamę. Nie nabiorę się, to chce mi zrobić Prima Aprilis. Och, a jednak nie zrobiło mi, słuchajcie, Prima Aprilis. dwieście sześćdziesiąt sześć bilionów złotych do naszej kopalni ląduje, słuchajcie. Patrzcie, ile już mam szybów. siedem szybów. O! I słuchajcie, ja to zobaczyłem, że ostatnie to tak już bardzo dobrze kopią. Bardzo dużo za jednym razem. Kiedyś to chyba mi, mi się wydaje, że sześćdziesiąt dziewięć milionów w jednym chyba mi tak. O tu, w, ty, w tym szóstym to pamiętam coś. W tym ile chcecie. dziewięćset sześćdziesiąt milionów na kolejny. Tu będziemy może kiedyś od... A słuchajcie, jak tu dotrzemy w... O!
Epicka skrzynia. Epicka skrzynia. Haha. I słuchajcie, może jest jakaś... Yy, a teraz to tak jakbym przypadkowo. Może jest jakaś kopalnia tygodnia? Pierniczkowa! Zakończyło się, zrealizuj. Ale mogę zrobić znak oczywiście. No. A słuchajcie, na tę kopalnię złota oczekuję. A kopalnię diamentów może gdzieś będziemy mieć kiedyś. Ale no słuchajcie. No. A B, czyli strasznie dużo. Tryliony jeszcze są. Po nich dopiero jeszcze musimy, musimy, my tu mamy tą kopalnię, słuchajcie, węgla. To ono, ono mamy najbardziej rozbudowaną i najczęściej są z niej odcinki, jak oczywiście nie ma wydarzeń, więc dzisiaj będzie z tej kopalni. Z buta leć. Trzech poleciało. Kurde, już jest zero. No mamy zero, ludzie. Wy jeszcze jedno wykopcie. O kurde, ale oni dużo kopali. A, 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 a. To, dobra, ale to jest niewiele. To podjedzie tu i on zabierze ile? jedenaście on zabierze. pięćdziesiąty poziom tego, więc ja bym może coś lepsze. A nie! Nie! Nie, coś mi się... A przegląd kopalni to nasi będą tutaj kierownicy. Ja chciałem poziom, człowieku. sto jeden będzie. I ile ich mam nadal jednego, ale to chyba nam... Tak, to już po biliony nam pobiera. To jest świetne. Bo w tym, jak to widzicie, no to już nam może uzbierać. Ale patrzcie, czy tutaj nam tryliony uzbiera. Myślę, że tak. Ale to chyba już na dwusetnych poziomach tak myślę. Dobra, to co? No. Nie biorę to wszystko, bo mam trzech.
sto osiemdziesiąt jest nowy szyb? Słuchajcie, zastanawiam. Bierzemy! Super kierownika! Oh my god! Oh my god! A już mam tu, tutaj takie coś odblokowane. Tutaj. Co to jest ten kompas? A, mam go, dobra, gotowa. Osiem. Wybierz ekspedycję. To ja to wybieram. Ale słuchajcie, zatrudnij super kierownika. Ja... A to, to takie, ale on jest... Ojej, jaki to jest... Ale patrzcie, ile kosztuje za normalne pieniądze. I za dolary. Może za dolary by było y, tak łatwiej, mi się wydaje. Ale patrzcie, ile pieniędzy. No zaraz, niedługo kończymy odcinek, ale to nie oznacza, y, że nie będzie fajnie. sto osiemdziesiąt, słuchajcie, tutaj y, mój, mój wujek, wiecie ile on ma? On ma chyba już, na tym pierwszym chyba on ma już ponad tysiąc, mi się wydaje. A chyba niedługo dobije dwa tysiące, nie wiem. A teraz wiecie, jaka jest sprawa, nie możemy odwiedzać, koronawirus. I pozdrawiam Adama Pilarskiego, yy, całych kolegów, yy, w ogóle całą moją klasę. Drugą A i panią też jakby co. Ale słuchajcie, ile mam? Osiem szybów. A tu po biliony, to nie będzie aż tak. A tą sprzedaż to byśmy wzięli, żeby to szybko nam by, szybciej brało nam więcej kasy za to by było. Chyba. Zaraz mamy sześćset bilionów, dobijamy. sześćset już jeden bilionów mamy na koncie. Więc może w przyszłym odcinku, a przyszły odcinek zapowiadam na piątek, czyli na pojutrze. Myślę, że odcinek da się zrobić. Chyba że coś mi wypadnie, to nie, ryzykownie w niedzielę najpóźniej, czyli w tym tygodniu jeszcze będzie odcinek.
Oglądajcie, oglądajcie Marceloxa i dawajcie mu suby, bo fajnie będzie. Ja tak jakbym ja z nim sprac- współpracował, tylko teraz to jest bardzo trudne. Chyba że przez telefon bym musiał z nim rozmawiać. A da się takie coś. Da się, tylko musiałem być do niego numer. On nie ma, ja mam jakby co. Ja, ja ich nie korzystam, bo ja chcę tutaj wszystko na dole zebrać. dziewięćset bilionów! Tutaj jak nam tutaj wyląduje, zaraz będą tryliony, słuchajcie. Dobra, zaraz kończymy. Mm, dobra. Y, dobra, słuchajcie. Dobra, dobra, wyjdziemy. I słuchajcie, po tym jak będzie tutaj chociaż dziesięć łapek w górę, może to nie brzmi tak super, ale jak będzie tu chociaż dziesięć łapek w górę, będzie kolejny odcinek. Pa, pa! Życzę miłego Prima Aprilis, pa!